Witajcie drodzy widzowie w recenzji magazynu numer 8 serii LEGO Star Wars, gdzie dostajemy oprócz samego Dartha Maula także kartę limitowaną z Hanem Solo w takiej formie, a w samym magazynie warto jeszcze wspomnieć, że są dwa plakaty. Mandalorian wygląda całkiem przyzwoicie. No i jeszcze Darth Vader, strzeż się ciemnej strony, ale Mandalorian wygrywa. Taka jest moja opinia. Karta też jest spoko. I przechodzimy do prezentacji samej minifigurki Dartha Maula. Ciekawie się prezentuje, tutaj tak na pierwszy rzut oka. To nie jest czarny kolor. Widzicie, rękawice są czarne, ale to jest taki srebrny, bym powiedział. Ładnie się prezentuje, ładnie się odbija światło na tej całej postaci. Z tyłu, widzicie, ma jakiś przybornik, zasobnik przy pasie, czy przy tych trzech jakby pasach. Ładny detal. No i z przodu tutaj prześwituje klata i taki dość spokojny, właśnie spokojny tutaj na ramionach poprowadzony ten materiał. Tak więc okej. No i bardzo cieszy to, że nadruk jest na nóżkach. Z tego się zawsze cieszę, ponieważ wprowadza to więcej detali, więcej jakichś elementów, na których można się skupić, obejrzeć, pooglądać. Zawsze to jest u mnie na plus. I ładnie przechodzi z tutaj bioder, przez pas, aż tutaj do góry. Tak więc spoko. No i sama główka. Jeszcze zobaczmy, jak się prezentuje. Całkiem nieźle. Tak więc no ja jestem zadowolony z zakupu. To jest dopiero druga postać tego typu w mojej kolekcji. Tak więc no ja jestem jak najbardziej na tak. Tak <laughs> mogę powiedzieć. Z jednej strony, no wiadomo, przydałby się jeszcze drugi wyraz twarzy, ponieważ to jest dla mnie też plus. No nie dla wszystkich jest to plus. No tutaj byłby z tym problem, tak, żeby to gdzieś było widoczne. Dlatego jak najbardziej to rozumiem, że drugiego wyrazu twarzy no przy takiej postaci nie można wprowadzić. No, ale tak podsumowując, jak najbardziej na tak, z tych dotychczasowych numerów, no to jak najbardziej jestem zadowolony z tej właśnie minifigurki. No i cóż jeszcze, dzięki Wam za obejrzenie dotychczasowych recenzji, za wszystkie komentarze, wyświetlenia, lajki i przejdziemy sobie do przeglądu samego magazynu. A w samym magazynie oprócz wspomnianej karty, no to wiadomo, będzie komiks. Ja na przykład nie będę tutaj go przeglądał całego, dlatego Wam od razu przeskoczę do plakatu. Tak jak mówiłem, Mandalorian, bardzo mi się podoba dobór kolorów. Tutaj pomarańcz, żółć przechodzi w zieleń i jest to w takiej formie plakatu malowanego.
Nie zdjęcie, tylko taki właśnie jakby pędzlem pociągnięty, taki komiksowy. No i strzeż się, no tak średnio ten pączek tutaj. Rozumiem, że spoko. Gdzieś tam przymrużenie oka, troszkę się śmiejemy, ale tutaj w tym plakacie mi się to nie podoba. A tutaj mamy jeszcze naszego Baby Yodę, <laughs> tak zwanego. No, tak więc ładny plakat. Tutaj możliwość zakupu prenumeraty. Mamy kolejne łamigłówki, zabawy, wykreślanki, dopasowywanki, standardzik i jeszcze kawałek komiksu. Dalej będą wasze prace. Także fajna pamiątka. Ulubiony bohater, czyli mamy tutaj konkurs. Też polecam. Zawsze można coś wyhaczyć. No i kolejny numer też będzie dość dobry. Może nie aż tak jak Darth Maul, chociaż czy porównywalny? No ciekaw jestem waszej opinii. Wojownik Mandaloriański. No, ciekaw jestem, czy w innych zestawach się pojawił. Tak więc czy będzie to jakaś no, mniej spotykana minifigurka, żeby warto było w nią na przykład zainwestować, żeby kupić na przykład z dwa numery i sobie gdzieś tam drugi niechby leżał. No nie wiem, zobaczymy. A kiedy? 2 sierpnia, czyli za miesiąc niecały. No i kolejny zestawik 14 lipca, też już niedługo. Kolejny jakiś raptorek, też ich w kolekcji pewnie macie trochę. Trochę i aż za dużo pewnie, tak jak Owenów. No przynajmniej tak mi się wydaje, już też mi się troszkę to, czy tam z wydawnictwa Amit, czy tutaj jest Blue Ocean, chyba się pojawiały. Dobra, no to tyle, jeśli chodzi o przegląd magazynu. Dzięki Wam za obejrzenie recenzji. Pozdrawiam, do następnego. Cześć!